Szczęść Boże, coś wam powiem. Piotr dzisiaj mówi, zostawiliśmy wszystko. A czy właściwie określa status? Możemy by powiedzieć, zainwestowaliśmy wszystko w wieczność. Czy to nie brzmi lepiej? Bo zostawienie wiąże się z jakąś stratą, a inwestycja niesie powiew nadziei. I my z tą nadzieją idziemy przez życie. Mamy nadzieję na zbawienie, na odkupienie win, na wiele innych spraw, które związane są z naszą wiarą. Mówimy o tym, co oddaliśmy do przechowalni, żeby iść wolnym za Jezusem. I to wszystko, o co dziś pyta Piotr, związane jest z tym, co przeszkadza nam w pełnym realizowaniu swojego powołania. Na przykład rodzina. Ona może być problemem, ale nie musi. Jeśli będę się ciągle nią usprawiedliwiał, żeby nie być świadkiem Chrystusa, to będzie ciężarem. Ale może być jednocześnie trampoliną do wybicia się, bo wśród bliskich najtrudniej być świadkiem. Jeśli jednak oni mnie zaakceptują i staną się moimi sojusznikami, to nie jest to żadna strata. Bo moje zaangażowanie będzie dla nich czymś, co ich buduje. Praca także może być miejscem, w którym ja będę autentyczny w swoim życiu. Ja wiem, w pracy to najlepiej trzymać się swoich zadań. Tyle, że naszym zadaniem wynikającym z chrztu jest także ewangelizacja. Przedstawiciel apostołów słyszy od Jezusa coś niesamowitego. Będziecie sądzić dwanaście pokoleń Izraela. I tu już może zapalić się lampka u wielu, bo słyszą o sądzie. A sądzić to my uwielbiamy. Za pracę, za brak pracy, za działania i ich rezultaty, za wszystko chętnie wydamy ocenę. Tyle, że nie o to w tym wszystkim chodzi. Bo dziś temat dotyczy tego, czy ja godzę się na rezygnację ze swojego sposobu życia. Czy ja poddam się temu, co Pan Bóg mi zaproponuje na przyszłość. W tym momencie pojawia się chwila zawahania i trwa kalkulacja, czy mi się to w ogóle opłaci. No wszystko zależy od tego, jaki kalkulator weźmiemy. Wszystko dla Boga jest totalnym ogołoceniem z własnych pragnień. Bądź wola Twoja. To jest kwintesencja tego oddania. Aby iść za Jezusem, musimy zrezygnować z tego, co nam nie daje stabilności i przyjąć prawdziwą mądrość, która porusza serca i otwiera drzwi do nieśmiertelności. Więc co to w ogóle znaczy? To coś zupełnie innego niż proponuje świat. Bo świat czyni serce twardym, zamyka oczy na wiele spraw, nie pozwala na życie w ciszy. Właśnie w ciszy Bóg mówi najgłośniej. Jego słowa w takim stanie są najbardziej słyszalne i wyraźne.
Dzisiaj wspominamy świętego Benedykta, patrona Europy. Można odnieść wrażenie, że jego głos aktualnie nic nie znaczy, bo Europa się stoczyła z tej góry świętości. Do tego patrona się wcale nie odnosimy. Natomiast on starał się rozeznawać drogi Boże, czyli czynił przeciwnie do nas, którzy staramy się dopasować do dróg bezbożnych i przetrwać. Jak to powiedział papież Benedykt o świętym Benedykcie, duchowość Benedykta nie sprowadza się do życia wewnętrznego, oderwanego od rzeczywistości. Pośród niepokojów i zamętów panujących w jego epoce żył pod okiem Boga i właśnie dlatego nigdy nie tracił z pola widzenia powinności życia codziennego oraz człowieka z jego konkretnymi potrzebami. Pytanie, które się z tego wyłania, brzmi, czy ja mam na tyle odwagi, by iść w tym samym kierunku? Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.